Witajcie w IPSO Legal. Od pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku obowiązuje A I Act, czyli europejskie rozporządzenie dotyczące sztucznej inteligencji. Dziś omówimy, jak nowa regulacja wpłynie na pracodawców i jakie nowe obowiązki na nich nałożyła. A I Act jest częścią strategii danych Komisji Europejskiej, mającej na celu stworzenie solidnych ram prawnych dla bezpiecznych i godnych zaufania systemów A I. Przepisy te dotyczą wszystkich organizacji korzystających z A I, niezależnie od ich lokalizacji, o ile ich systemy A I są stosowane w Unii Europejskiej. W A I Act rozróżniamy dostawców i użytkowników systemów A I. Dostawcy, czyli ci, którzy rozwijają A I, mają znacznie więcej obowiązków. Jednak w pewnych sytuacjach, na przykład gdy pracodawca, użytkownik, modyfikuje A I, może być uznany za dostawcę. Zarówno dostawcy, jak i użytkownicy muszą zapewnić, że wszyscy pracownicy korzystający z systemów A I są odpowiednio przeszkoleni i świadomi możliwości oraz ryzyka związanego z A I. Jest to szczególnie ważne w obszarze H R. A I Act silnie koreluje z RODO. Systemy A I, jako narzędzia przetwarzające dane, muszą spełniać wszystkie wymogi RODO, włączając w to ocenę skutków ochrony danych oraz zasady przejrzystości i minimalizacji danych. Systemy A I mogą nieświadomie propagować uprzedzenia, co wymaga od pracodawców szczególnej uwagi, zwłaszcza gdy używane są w rekrutacji i ocenie pracowników. A I Act klasyfikuje takie systemy jako wysokiego ryzyka. Korzystanie z systemów A I wysokiego ryzyka pociąga za sobą szczególne obowiązki, takie jak informowanie pracowników o używaniu takich systemów, odpowiednie nadzorowanie ich działania oraz przechowywanie logów działania. Niespełnienie wymogów A I Act może skutkować ogromnymi karami. Dlatego ważne jest, aby dział H R aktywnie uczestniczył w przygotowaniach do wdrożenia tych regulacji, rozumiał ich zastosowanie i uczestniczył w szkoleniach dotyczących A I. A I Act zmienia krajobraz prawny A I, wprowadzając jasne ramy dla jej bezpiecznego i etycznego wykorzystania. Jeśli macie pytania lub potrzebujecie wsparcia w dostosowaniu się do tych nowych wymogów, IPSO Legal jest do Waszej dyspozycji.